Krąg obojętny. Jakąż ulgą, jakim szczęściem, jaką niepojętą łaską wydaje się duszy, kiedy wreszcie po przejściu wszystkich właściwych jej pokucie kręgów dostanie się tutaj. To daje najlepsze pojęcie o stopniu poprzednich cierpień, że łaską wydaje jej się to, że nic nie czuje. Wita ten krąg, jak płynący ostatkiem sił rozbitek. Wita zbawczą wyspę. Jest to krąg, w którym się nie cierpi, tylko czeka. I choć się nie wie, jak długo trwać będzie to czekanie, nie cierpi się z tego powodu. Jedne dusze zostają tu tak długo, póki, jeśli to można tak określić, nie odpoczną po przebytych mękach i nie nabiorą sił do wstąpienia w pierwszy krąg nieba. Dusze innych ludzi, odbywszy już całą karę, czekają tu jeszcze bez cierpień, aż ktoś naprawi na ziemi to, co oni w życiu zniszczyli czy zaniedbali. I tak na przykład będą tu księża, którzy odprawiali mszę świętą nieporządnie i z roztargnieniem. Ci czekają, aż ją ktoś na ziemi odprawi pobożnie za duszę takich właśnie niedbałych kapłanów. Są tu i tacy, co za życia dorobili się majątku na łzach i krzywdzie ludzkiej. Póki ktoś za nich nie naprawi zła, albo, gdyby to było niemożliwe, w intencji winowajcy nie spełni miłosiernego uczynku równej wagi, co wyrządzona ongiś krzywda. Dusze owych ludzi przejdą w krąg następny wtedy dopiero, gdy na ziemi wygasną wszelkie następstwa ich błędu. Dusze literatów piszących dzieła przeciw prawom Bożym czekać tu będą, póki ktoś na ziemi nie przejmie ich natchnienia i nie spożytkuje go na chwałę Bożą. Takie ekspiacyjne działanie pokutującej duszy jednak może nastąpić na wyraźny dopust Boży i to jest jedynie z kręgu obojętnego. Czasem takie czekające dusze wprowadzić może wyżej gorąca, pełna wyrzeczeń i uczynków modlitwa ludzi żyjących, którzy z pełną świadomością dla tej, a nie innej duszy przeznaczą swoje ofiary. W kręgu tym trwają jeszcze takie dusze, którym dzięki wstawiennictwu Najświętszej Panny Maryi, prośbom swego patrona lub modlitwom i uczynkom ludzi żywych skrócił Bóg mękę poprzednich kręgów.
Tym jakość kary została niejako zamieniona z krótszej i bardziej bolesnej na dłuższą i łagodniejszą, w której trwać będą aż do zupełnego swego dojrzenia i oczyszczenia, umożliwiającego im przejście w pierwszy krąg nieba, czyli w krąg poznania. Dusza, która dostąpiła takiej amnestii i przeszła wcześniej, z sroższego kręgu w obojętny, widzi i wie dokładnie wszystko, co miała jeszcze odcierpieć i co jej bez żadnej własnej zasługi zostało skreślone. I jakkolwiek mąk już nie przeżywa, samo zdanie sobie sprawy z tego, co ją jeszcze czekało i od czego ją ocalono, zmusza ją do wdzięczności dla tych, którzy jej modlitwą do wcześniejszego wydobycia się dopomogli.